Dzień dobry, kochani i kochane, witam Was serdecznie, zapraszam do nowego filmu. Dzisiaj będzie to piąteczka tygodnia. Słuchajcie, jak to nagrywam, to właściwie jest prawie, no jest 23:27 w sobotę, dzień przed <laughs> dniem dzisiejszym. Także stąd mój prawie że brak make-upu. Stwierdziłam, że nagram bez make-upu. Potem tutaj siedzę, zaczynam coś oglądać i tak dalej i tak mi się zachciało jakieś szminki. I mam na sobie pomadkę, słuchajcie, od Lisy Eldridge, która nazywa się Velvet Midnight. To nie jest jakby część piątki tej tygodnia, ale chciałam Wam tylko pokazać tę pomadkę, jakie one są piękne. Mam ich kilka w tym momencie i mają przepiękne takie wykończenie. Cudne, to jest to, co mam na ustach. I trochę lip linera od MACa i to jest odcień bodajże Nightmoth, który po prostu przepięknie mi się zgrał z tą pomadką. No oprócz tego właściwie nic nie mam na twarzy, trochę mam tego cienia na powiekach i trochę korektora z Glossier. Słuchajcie, bo już byłam gotowa właściwie do spania, ale stwierdziłam, dobra, trochę coś tam, <laughs> coś tam, coś tam, ale to już nie będę miała jakie tej piątki nagrywać, więc nagram to dzisiaj. I właśnie słuchajcie, teraz jak to oglądam, tak teraz jak to nagrywam, tak myślę, że nie mam żadnej piosenki tygodnia w tym tygodniu, ale też czekamy, słuchajcie, nie żebym jakoś się niesamowicie ekscytowała, ale wiem, że właśnie czekamy w sumie na wyniki Eurowizji, bo rozumiem, że chyba są dzisiaj, tak? Chyba tak, nie? Czekajcie, bo nie wiem w ogóle. I Justyna Steczkowska jest tam dosyć wysoko, nie? Z tego co rozumiem. Także możemy powiedzieć, że ta piosenka... A nie, jest głosowanie, czyli chyba będzie dzisiaj rozstrzygnięcie? Nie mam pojęcia. A no tak, jest coś tam na żywo. Dobra, okej, czyli dzisiaj będzie rozstrzygnięcie, czyli tutaj dam jakiś edit i jutro już będziemy wiedzieli. Więc uznajmy, że ta piosenka może być piosenką tygodnia, chociaż ja powiem Wam szczerze, że nie słyszałam tej piosenki w całości jeszcze, ale wiem, że miała bardzo dobre opinie, bardzo wielu osobom się podoba i też osobom nie z Polski, więc kibicuję. Niech to będzie honorowa piosenka tygodnia. I chcę też, wiecie co, wspomnieć o bardzo ważnej sprawie tutaj w kontekście też tego kanału nie tylko, czyli o stylizacjach, słuchajcie, Justyny. Są kreacje od Katarzyny Konieczki, to jest na Instagramie Konieczka Costumes. Ja o niej tutaj mówiłam już w kontekście innej stylizacji, bodajże Małgorzaty Rozenek, ale to jest polska, słuchajcie, artystka, która tworzy niesamowite, przepiękne kreacje dla po prostu największych gwiazd tego świata. Jak sobie wejdziecie na niej Instagram, to tutaj macie ją Madonna w jej kreacji, tutaj mamy Marilyna Mansona, tutaj właśnie jest Steczkowska i zarówno właśnie <clears throat> ta czarna kreacja z tymi skrzydłami, gdzie ona wygląda jak jakaś taka postać z Wiedźmina, po prostu spokojnie tutaj mogłaby grać w Wiedźminie. To jest pani Katarzyny Konieczki i też ta kreacja tutaj z tym takim czerwonym gorsetem, no, która tam trochę mi kojarzy się już, nie wiem, jakieś takie Tomy Fordy i tak dalej, ale zdecydowanie robi to wrażenie, wygląda spektakularnie. No i pani Justyna Steczkowska, chociaż tak jeszcze nie powinno się pewnie komentować, ale wygląda spektakularnie. Naprawdę wygląda, a czy nie wiem, czy nie powinno komentować, ale wygląda przepięknie, po prostu jak wino, cudownie. Także bardzo kibicuję i chciałam tylko właśnie o tym wspomnieć też w kontekście właśnie tych ubrań, bo to jest bardzo ciekawe i też chciałam postać właśnie pani Katarzyny też przybliżyć, Bo tak jak mówię, no tworzy rzeczy przepiękne, awangardowe, takie nietypowe, zjawiskowe, zdecydowanie jest doceniana na świecie, a w Polsce jeszcze chyba nie jest o niej tak głośno, jak głośno mogłoby być. Także to jest pierwsza rzecz, widzę, że strasznie się świecę. <laughs> Ale wiecie co, chciałam też powiedzieć o tym, że dostałam ostatnio kilka kosmetyków od firmy Eveline Cosmetics. I to nie jest absolutnie sponsorowane, tylko gdzieś tam dostałam w jakimś takim PR-ze, ale nic tutaj nie muszę mówić, ani nagrywać, ani nic w tym stylu. Dostałam tego z pudło dosłownie i wiecie co, sama jestem w szoku, właśnie chciałam dlatego nagrywać dzisiaj bez make-upu, ale potem porwał mnie make-up, mam wszędzie dookoła make-up, ale na twarzy praktycznie nic więcej nie mam, mam tylko trochę korektora miejscami. I ta ich linia, słuchajcie, z ceramidami, zwłaszcza ten tonik. Ja go już widziałam, że to jest taki niby odpowiednik tego toniku z Rhode i to jest nawilżająco kojący tonik z ceramidami, kwas laktobionowy, depantenol, skwalan, madekasozyd. W ogóle bardzo to jest fajne, on ma koić i ja rzeczywiście ze swoją skórą mam ten problem, to jest taka formuła, taka lejąca się, że ja mam bardzo często skórę zaczerwienioną, taką podrażnioną, a rzeczywiście kiedy nałożę sobie to, jakiś serum i potem jeszcze krem z tej serii, to ta cera jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładna, jest taka gładka, ma taki lekki błysk, no przepięknie to wygląda, także to serdecznie Wam polecam. I też używam tego kremu z ceramidami do kompletu. Jest jeszcze jedno z ceramidami takie różowe, ten krem, nie wiem gdzie go mam. O, ten krem. Ten jest taki bogatszy, on jest probiotyczny, ja w ogóle bardzo lubię probiotyki w swojej pielęgnacji twarzy, a ten po prostu jest z ceramidami i ten jest dla mnie taki lżejszy, więc tego używam na dzień ostatnio, a tego użyłam może z 2 razy na noc i no jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tym, jak ta moja skóra wygląda. Jeszcze jest tonik chyba z tej serii, a nie, on ma 6% elektrolitów, ale to są też rzeczy, których używałam ostatnio i są takie, robią wrażenie, znaczy robią różnicę. Pielęgnacja, która szybko robi różnicę, to jest, co jest też ciężkie do zrobienia. Słuchajcie, robiłam sobie update <laughs> zapachowy, bo mówiłam ostatnio Wam o tych perfumach Debaser, które kocham, ale też mówiłam o tym, że tak obwąchuję wszystko, co mam, bo to mi pachnie znajomo. I tak, myślałam, że to mi pachnie właśnie jak te Un Jardin sur le Nil, czyli te ogrody nilowe z Hermès, ale ten zapach jest dużo bardziej zielony. Natomiast aspekt zieloności z tego jest zachowany. Tylko to jest takie bardziej surowe, tak jak mówiłam, tam gdzieś tam takie bardziej, bardziej jednowymiarowe. Potem myślałam, że może jak pomieszam z Thierry Mugler, to jest Womanity, ale to jest Pour Elle wersja, czyli to jest taka właśnie lekka, morska, taka z kawiorem. I on też ma w sobie tę morskość i tę słodkość, której brakuje w Hermesie. Ale jednak jakby ta słodkość to jeszcze nie jest ta słodkość z tego, to jeszcze nie jest to. Potem jeszcze czymś takim bardzo podobnym z Jo Malone jest Wood Sage and Sea Salt. Ten zapach też jest taki morsko-słodki, gdzieś tam, gdzieś tam, więc eksperymentuję. A słodkość, którą mi przypomina też ten, jest troszeczkę w tym i to jest z tego, z Glossier, ten zapach You.
I myślę, że jakby się w odpowiednich proporcjach te cztery trochę tak, wiecie co, wymieszało i tak dalej, to gdzieś duch tego zapachu jest, słuchajcie, oddany. Natomiast chciałam o tym, tylko tu już jeszcze jest taka cierpkość figowa, taki mech, takie jakieś algi, no ale eksperymentuję, chciałam Wam dać po prostu znać o takich morskich, morsko-słodko-zielono-wodnych zapachach, które lubię, które nie są takie basicowe. To jest Womanity Pour Elle, natomiast to jest wycofane na pewno. Hermès taki, tylko bardzo jest zielony, rzeczywiście jest taki zielony, nie jest za skomplikowany. Wood Sage jest piękny z Jo Malone, natomiast jest bardzo mało trwały na mnie. I Glossier You to też jest taki zapach, który ponoć się dopasowuje do noszącego go, chociaż tak jest z wieloma zapachami, tak jest bliskoskórny, słodki. Ja go bardzo lubię, to jest chyba moja taka trzecia butelka. A jeszcze mam pół. <laughs> Jeszcze mam pół, jeszcze trochę przeżyję. A poza tym jeszcze dzisiaj, słuchajcie, byłam akurat w Douglasie i powąchałam sobie ten nowy zapach Billie Eilish. On chyba się nazywa Your Turn. Tak, Your Turn, właśnie sobie tutaj ten. I słuchajcie, ja bardzo lubię ogólnie perfumy z Billie Eilish. Ostatnio też pokazywałam w denkach tę dwójkę taką srebrzystą. Przepiękny zapach, który kojarzy mi się z Tomem Fordem, z takim niszowcem. Znowu jedynka całkiem inaczej pachnie, ta złota. Trójki czerwonej w ogóle nie widziałam nawet nigdy w sklepach. A ta się nazywa Your Turn. I słuchajcie, to jest taki jakby dwie kostki połączone, to górną kostkę się otwiera i ściąga. Nie kupiliśmy jeszcze tego zapachu, natomiast wzięłam płaszcz, bo <laughs> wsiągnęłam sobie na pewno rękaw i gdzieś tu chyba będę miała tak. I to pachnie, ta baza, <laughs> ja już wiem, jak to pachnie. Avon miał kiedyś taką serię, nie wiem, dawno nie kupowałam niczego z Avonu, nie wiem, czy Avon istnieje, ale miał taką serię Planet Spa i była taka seria szara, słuchajcie, taka z glinką i taka była maska z tej glinki i ta końcówka tego pachnie trochę jak ta maska z glinką z Avonu. <laughs> Z serii skojarzeń Kingi. A jeżeli chodzi o nuty, to mamy drzewne, mamy pudrowe, ciepłe przyprawy, maski owocowe, świeże przyprawy, białe kwiaty, aromatyczne cytrusy i słodkość na samym końcu. Mamy tutaj kardamon, imbir, bergamotkę, mamy wodę kokosową, brzoskwinię i jaśmin rozkwitający w nocy. Nie wiem, jak to jest na polskie. I bazowe noty to mamy australijskie drzewo sandałowe, musk i Iso E Super. To jest ten taki syntetyczny zapach, który jest w wielu tych takich właśnie molekułach i w tych takich innych perfumach, taki bardzo, bardzo specyficzny. Natomiast chyba najbardziej uniseksowy z tych zapachów Billie Eilish. Jest ciekawy, ale chyba jest słabszy niż ta dwójka. Jest taki, ma w sobie coś urzekającego, ma taką... Właśnie to jest dla mnie zapach takiego, w takim kolorze takiego ciemnego srebra, tak jak to opakowanie.
I z taką szarością, srebrem mi się kojarzy, taki jest jakby suchy na końcu, jest w nim jakaś taka suchość, ale jest też odrobina słodyczy, taki bardzo uniseksowy. I rzeczywiście Billie robi te zapachy bardzo dobrze, także każdy ten zapach jest inny. I jakby są takie, no jak na drogerię, wiecie, jak na Douglasa, to są zapachy bardzo niszowe. Rzeczywiście są inne, są takie nieoczywiste, bardzo fajne. Inne. Tak bardzo mi się podobał zapach, słuchajcie, Dolce Gabbana Devotion. Przefajnie, ale tylko tak sobie powąchałam. I też mam fazę, słuchajcie, na zapach z Chloé, ten taki Rose Naturel. To taki w zielonym opakowaniu. On pachnie jak Roger i Galette Fleur de Figuier, o którym Wam kiedyś mówiłam. Przepiękny, taki mokry, figowy, ale nieważne, nie o tym. Także chciałam tutaj o tym powiedzieć, o tym Billie Eilish, bardzo ciekawy zapach. Potem zrobiłam sobie też odrost, bo ja ostatnio sobie robię sama odrost zawsze tutaj. Reszta to jest oczywiście moja natura, jeżeli chodzi o kolor. <laughs> I chciałam Wam polecić, bo ja zawsze polecam Welle Koleston, oczywiście rozjaśnia tutaj na odrost, a potem ten kolor, który już dwa razy myłam od tego rozjaśniania, ale przepięknie mi stonowała super, słuchajcie, ta farba z Matrixa. One się nazywają Super Sync w sklepie, ja w sklepie fryzjerskim po prostu kupuję. I to akurat był odcień 11P, natomiast on jest no taki bardzo, bardzo, bardzo jasny, z bardzo niską wodą, tam z trójką chyba ja akurat trzymałam. No przepiękny ten odcień, taki kurczę, idealny, perłowy blondzik. Zastanawiam się, jakby 10P złapał, pewnie by trochę ładniej stonował, ale tylko wiecie sobie tutaj górę i przód tonowałam, dołu nie, dół to umyłam moim z Bleach London Pearlescent szamponem, żeby trochę stonować i wyrównać kolor, ale bardzo mi się podoba to. Także polecam Wam te synki z Matrixa. To są tonery alkaliczne pre-bonded z technologią chroniącą wewnętrzną strukturę włosa podczas każdej koloryzacji. Także to brzmi, jakby miały wbudowany Olaplex, brzmi to dobrze. I też z rzeczy niedrogich pielęgnacyjnych do włosów kupiłam też taką odżywkę z Pantene Pro-V Bond Repair. Ja jestem teraz na etapie szukania wszystkich rzeczy Bond Repair. Ostatnio polecałam Wam tę serię z L'Oreal, zwłaszcza właśnie ten Bond Repair, taki treatment, czyli taką kurację, którą stosujemy przed myciem włosów. Bardzo fajne i te włosy rzeczywiście są potem piękne. A z tej linii akurat w Rossmannie nie było niczego takiego przed. Był szampon, zwykła odżywka i ta była jakaś dwa razy droższa odżywka, ale jest na promocji właśnie z tym takim Bond Repair, z takimi małymi perełkami i już zostawia się ją tylko na 3 minuty normalnie po myciu i spłukuję. I też jej właśnie dzisiaj użyłam i bardzo to jest przyjemne, bardzo to jest przyjemne. No nie wiem, jakoś tak inwestuję ostatnio, chociaż też nie są duże inwestycje, bo to są rzeczy, wiecie, niedrogie, drogeryjne. Dlatego po prostu testuję, o, może nie inwestuję, tylko testuję te rzeczy Rossmanowe, Hebeowe i drogeryjne, jeżeli chodzi o regenerację włosów, taką odbudowę i to jest ciekawy produkt i teraz jest na promce. I też chciałam Wam pokazać buty, sobie nowe kupiłam na Jacze. Były na po prostu świetnej też ofercie.
Ale wiecie, mnie się wszystkie samby, gazele i tak dalej bardzo, bardzo podobają. Natomiast one się zrobiły bardzo popularne, bardzo szybko i według mnie rynek bardzo mocno się przesycił i jakoś nigdy się na nie skusiłam. Poza tym one też są bardzo wąskie z przodu, niskie. Dla mnie w nich było niewygodnie, za ciasno, w ogóle jakoś też proporcja mojej sylwetki mi do nich nie pasowała. Po prostu ja nie lubię mieć za małych takich butów sportowych, lubię, jak są większe. I ostatnio też widziałam, że wróciły trochę do łask Cortezy. To jest oczywiście model Nike absolutnie kultowy, bo on został chyba wydany w 67 roku czy coś takiego, potem chyba jako Aztec, potem musieli zmienić nazwę właśnie na Corteza i bodajże oficjalna data premiery to jest 72 rok. I to są takie retro buty do biegania. Natomiast ja akurat jak byłam kupować te buty, to byłam w butach naprawdę do biegania, w moich New Balance'ach, które są najwygodniejsze na świecie, mają mega support i mają po prostu poduszkę, więc jak włożyłam na nogę te buty, <laughs> to poczułam się, jakbym chodziła po prostu w klapkach, bo to wsparcie jest, no to nie są takie współczesne, nowoczesne buty do biegania. Natomiast jak wyszły, to były takie bardzo innowacyjne, bo wiecie, one tu mają piankę i ta pianka ma tutaj dwa jakby poziomy, jest sklejona jakby z dwóch części, nie? To była taka nowość, więc one były stworzone jako buty do biegania właśnie ze skóry, z nylonu, a czy właśnie nie ze skóry, tylko właśnie miały być z nylonu, miały być lekkie i oddychające. I rzeczywiście są leciutkie, są przyjemne i przede wszystkim moja stopa ma tu dużo miejsca, bo one są stosunkowo szerokie i na pewno są dosyć wysokie z przodu. Bardzo mi się podoba ten taki retro vibe i jak na buty sportowe to są niesamowicie takie zgrabne, elegancko wyglądają na nodze. Myślę, że, bo ja mam jeszcze jakieś Najacze, New Balance, jeszcze jedne New Balance, ale są wszystkie takie dosyć sportowe, sportowe buty. I to są chyba takie moje najbardziej eleganckie buty sportowe, w sensie, że proste, gładkie, białe, takie slim, jakieś takie dosyć eleganckie, podobają mi się. I ciekawostką jest, że też właśnie w tych butach, słuchajcie, Forrest Gump przebiegł tam całą Amerykę, czyli on tam przebiegł w tym filmie właśnie Forrest Gump, więc to są właśnie takie kultowe buty też z tamtych czasów. Ja lubię taki retro vibe i w ogóle nie planowałam tych butów kupić, tylko akurat je zobaczyłam, bo w świetnej cenie, właśnie chyba za 200 zł mi się udało je wyrwać. A czy świetnie, wiecie, no wiadomo, że pieniądze to jest jakby rzecz względna, ale patrząc na ich cenę rynkową, no to to jest świetna cena. No i taki modny bucik, ale chyba jeszcze nie taki całkiem ograny, z takim sznytem retro, z historią o Forrestie Gumpie i w ogóle, i w ogóle. Nie wiem, czy bym w nich biegała. Myślę, że kolana by mi umarły, bo ja jednak potrzebuję troszeczkę więcej wsparcia, ale rzeczywiście bardzo mi się wygodnie w nich chodziło. Fajne. Podoba mi się, że też nie są za wąskie, za małe. Ja bardzo dużo jednak chodzę w szerokich spodniach i jeżeli te buty są takie za malutkie, wąskie, to to wygląda po prostu karykaturalnie, bo ja nie jestem z tych takich drobnych kobiet i zresztą nigdy nie byłam, ja mam biodra, ja wiecie, no Jakby lubię swoją sylwetkę, ale po prostu nie jestem z tych drobnych kobiet i to też nie jest ani komplement, ani nie o komplement, ani obelga, to po prostu jest stwierdzenie faktu. Więc w moich oczach takie te drobne, malutkie buty sportowe wyglądają dla mnie kiepsko, dlatego też nie chodzę w baletkach, bo się czuję okropnie. A to jakaś taka jest idealna proporcja, która pasuje mi ostatnio. No i w ogóle za dużo informacji, TMI, ale nagrywam dzisiaj bez biustonosza i wydaje mi się, że to jest jakiś jeden z pierwszych filmów, które nagrywam bez biustonosza, naprawdę, chociaż no wiadomo, że nawet nie widać pozycji mojego biustu, ani nic takiego, wiecie, ale dla mnie to jest jakiś taki mentalny przeskok, że jestem bez biustonosza. <laughs> TMI, wiem, przepraszam, ale tak w ogóle nie wiem, czemu uznałam, że to jest stosowne, żeby to nadmienić, ale okej. Ale powiem Wam, że ostatni w ogóle tydzień u nas był taki jakiś właśnie zakręcony, był taki jakiś, taki był, że nie wiadomo, co się działo. Moja Malina, moja młodsza córka, słuchajcie, skończyła 2 lata właśnie w zeszłym tygodniu, także w ogóle nie wiem, jak to się stało, ale urodziny dopiero będziemy jakoś chyba teraz w przyszłym tygodniu obchodzić, chociaż też jest bardzo dużo się będzie działo też w tym tygodniu, ale to nic, to bardzo dobrze. Też lecimy ze szkoleniami, jeżeli jesteście oczywiście chętni ze szkolenia albo z beauty, mamy i przedłużanie włosów, i rzęsy, i paznokcie, i mamy sztuczną inteligencję oraz social media prowadzone przeze mnie, to oczywiście dajcie znać, bo teraz są kolejne nabory, to są szkolenia bezpłatne, jakby dofinansowane z Unii Europejskiej, więc tutaj można się fajnie załapać. To zapraszam oczywiście do kontaktu, także, no ale przyszły tydzień będzie pod kątem właśnie kolejnego naboru na te szkolenia i tak dalej, i tak dalej, gdzie tam to wszystko trzeba będzie ogarniać. Natomiast mam nadzieję, że będzie tak, <laughs> będzie troszeczkę spokojniej. Też w zeszłym tygodniu udało nam się być jeszcze, słuchajcie, w Energylandii. To jest taki park rozrywki tutaj niedaleko, a czy niedaleko? Godzinę? Godzinę 30 ze Śląska jakoś tak się jedzie. Ale rzeczywiście fajnie, tak radocha i fajnie, bo moja Rozalka ma już 4 lata, ta starsza córka. I to jest takie fajne, wiecie co, że już jest na tyle duża, że na niektóre karuzele możemy sobie właśnie iść we dwie i mamy taki swój babski czas i już tak strasznie dużo rozumie. Bardzo to jest, no nie wiem, jakieś to jest takie, wiecie, zawsze poruszające dla mnie widzieć, jak te dzieci rosną, jak te dzieci się zmieniają, są takie coraz bardziej, stają się takimi rozumnymi ludźmi i tak, wiecie, no niesamowite to jest. No nie będziemy teraz robić tutaj filmu o dzieciach, ale takie, wiecie, takie fajne momenty, nie? Fajne momenty i też wiem, że to są już takie rzeczy, które ona prawdopodobnie może już pamiętać, bo już w wieku 4 lat to się jednak dosyć sporo pamięta. No i też oczywiście jakie to jest wszystko, jaki to jest ciężar, żeby to dziecko, wiecie, jak najmniej potem wydało na terapię przez nas i w ogóle, i w ogóle. Oczywiście się śmieję, natomiast no różne są myśli. Dobra, to już jest majaczenie. To już jest moje majaczenie, jest 12 w nocy. Dobra, życzę Wam miłego dnia, miłego weekendu i do zobaczenia. Mam nadzieję, że pojutrze. Pa!